O Boże, kurwa, witam, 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 witam w kamieniołomie, kurwa. Najciężej pracujący influencer, no nie ma, że nie, no nie ma, że nie, no, no nie ma, że nie. zero, zero, zerujemy bilans, elo, elo, trzy, dwa, trzy, dwa, zero. Czekam na jedzenie, nie? No tak. O, zaraz dojdę do spermy, o, zaraz dojdę do spermy, o, czy papinio, nie, o, zaraz dojdę do spermy.
I taką sytuację miała właśnie Julia Żugaj, która musiała udać się do Poznania pociągiem, ale problem pojawił się w momencie wsiadania do tego środka transportu.
Miałam iść na pociąg. Wchodzę na ten swój peno, peron. dziesięć minut wcześniej wchodzę i widzę, stoi pociąg. No i widzę, że pisze Wiedeń. No to wchodzę. A okazuje się, że mój pociąg nie miał jechać do Wiednia, tylko do Berlina. I ja się
Czekam. Tu jest Berlin pod Wiedniem, Turków najebaliśmy pod Wiedniem, ale gdzie jest kurwa? Tu jest Wie Wiedeń, czy nie? Czy ja jestem jakiś pierdolnięty? Vienna to jest Wiedeń? Tak? To jakiś się w głowie kurwa ukołotało. To przez Katowice jedzie ten do Wiednia. Porta Morawica on się nazywa chyba nawet. Porta Morawica pociąg. No a jak kurwa? No a jak kurwa geniusz? Rzeszów, Kraków, Katowice, Rybnik, Czeskie Bohumin, Brec oraz Wiedeń. Porta Morawica. No mówiłem, ale ogólnie pociąg... Ej, szczerze, ale szczerze, nie? Y, można cisnąć influencerów i tak dalej, ale kurwa. Ja na przykład z pociągami mam do czynienia od y, piętnastego roku życia, jak jeździłem na pierwsze lany, więc jakby pociągi mi... Ogarniam pociągi, ja w pociągach się czuję dosyć safe, ale ludzie, którzy nigdy nie jeździli pociągiem, faktycznie mogą mieć lekkie problemy niekiedy. Uważam. Uważam, że po, po, w sensie niekiedy to nie jest aż tak proste, jakby się wydawało, bo niekiedy przyjdzie jakiś pociąg, jego nie ma stary na tej tablicy, niekiedy, no je, so, nie no, ja jeżdżę dużo pociągami, mówię, nie mam auta, jeżdżę pociągami wszędzie, uważam, że pociągi są w P, ale tak jest, kurwa. Niekiedy przyjdzie pociąg na, na ten peron, na, na, na twój peron, o tej godzinie, o której twój powinien być, nie? Przyjdzie jakiś pociąg i nie wiesz, czy to jest twój, czy nie, bo nie ma nic napisane. Najczęściej to jest jakiś taki, wiesz, regionalny czy coś, ale ludzie tego nie wiedzą, więc tak jakby można się pomylić, uważam, można się pomylić. Nie, nie, nie zawsze, nie zawsze w Katowicach, nie zawsze. Ja to robię tak, ja, ja, ja robię tak. Wchodzę do galerii, to, to załóżmy tak, to jest galeria i tu jest taka jakby tablica, taka wielka tablica. Ja sobie wchodzę tędy, patrzę na tablicę, biorę telefon, patrzę numerek pociągu, tutaj jest napisane, o której przybędzie, idę tutaj, to jest taka mniejsza tablica i tu jest napisane, o kiedy jest przyjazd, a nie tylko odjazd. No i patrzę sobie, idę cyk, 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 patrzę, który peron, pyk, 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 pyk i jestem. Nigdy nie pomyliłem pociągu, ja też nigdy nie pomyliłem pociągu. Tak jak mówię, że ale była, była taka sytuacja ostatnio podbramkowa, coś, co ja nie pamiętam, to jak, jak ja do Tomka wtedy dzwoniłem, bo wtedy miałem, żeby mi sprawdził to na necie, bo było coś takiego chuj dziwnego, że to jakby dwa takie same pociągi, ej, to, ej, o, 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 bez kitu, autentyk, nie? To było, to, to było totalnie, czujesz się człowieku jak w Matrixie. Na tablicy, na, na tej, na tej były dwa takie same pociągi z tym samym numerem, z tym samym przyjazdem, ale inne perony, kurwa. I to już było, i to, i, i to już kurwa było sas. To już było sas, ale widziałem, że ludzie też byli tacy kurwa lekko zszokowani. Okazało się, że jeden jechał tu, a drugi jechał tu. A czemu mieli tak samo numery? Nie mam pojęcia. Popierdolone to było. Ludzie byli... Każdy podchodził, człowieku się pytał. Do Warszawy? Do Warszawy? Ludzie mówią, to chyba tak. Nikt nie wiedział. No tak, tak, konduktorzy ogólnie są O P. Chociaż zdarzają się niemili trochę. Szczerze. Szczerze, konduktorzy czasami zdarzają się niemili. Ale to tam wiadomo. Wyobraź sobie być Lewusem? Szczerze? Tak. Szczerze tak. Wam się wydaje, że lewus to taki loser, loser, a lewus kurwa jest bardziej sukcesu w życiu niż większość, no większość. No być tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent chłopów są, że jest, że jest przegrym albo nerdem. Lewus jest w chuj, w chuj obrotny. I on jest za, taki nie zajawiony, tylko taki, że wiesz, tak jakby on ma cel, on ma kurwa jakieś swoje zajawki, jakieś swoje, wie, wiesz, pl plany i on się ich trzyma. No wygląda śmiesznie i jest taką <laughs> definicją nerdzika, no brakuje mu tylko okularków, szczerze, nie? Nerdo, nerdowskie okulary. No szczerze, no kurwa, szczerze, nie? Tylko brakuje mu Lewusowi do całego gambitu, tylko takich okularów brakuje. Serio. <laughs> I byłby definicją nerda. Ale kurwa, no co? Dobrze robi, niech się trzyma. Ty masz wszystko za to. Ja jestem kurwa nerdem, ale ja jestem nerdem innej kategorii w ogóle. Ja jestem nerdem z wyboru. Jakbym chciał, to mógłbym strasznie dużo. Chodź na siłownię, nie garbić się. Ale po co? Kiedy ja jedyne co dla mnie się liczy, człowieku, to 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 to, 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 to wygram w Lola.
Spróbuj nie powiedzieć tych samych rzeczy co ja, Sigma Edition. Powiedz jakieś mega chillowe słowo. Jeżeli powiedziałeś Essa, odpadasz. Teraz podaj jakąś ocenę z przedmiotu w szkole. Jeżeli powiedziałeś z Gary Pała, niestety, odpadasz. Możesz scrollować dalej. Powiedz teraz jakieś przywitanie. Jeżeli twoim wyborem było Eluwina, niestety, tu kończy się twoja ścieżka. Możesz scrollować dalej. Użyj teraz jakiegoś młodzieżowego gestu. Jeżeli tak jak ja zrobiliście daba, niestety, odpadacie. I ostatnie, powiedzcie jakąś przyprawę. Jeżeli też tak jak ja użyliście chili, odpadacie.
Ty, gdy ktoś chce ci zabrać portfel. A, a, pomocy, trzymaj, nie bij mnie. To ja, gdy ktoś chce mi zabrać portfel. Trzymaj. Ha, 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 myślałeś, że zabierzesz mi portfel? Haha, nic z tego. Co, kolegów przyprowadziłeś?
Ja kurwa, tak głupie, nie?
Jutro znowu gonić, biec i snajpować, a ile dirta mam, krzyczę to ja.
Tobiaszek pikuje, no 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 i rozpierdala team. Jak widzisz overa subów, no to kurwa jebać ich. Twitch jest kurwa pełen koksów, popo, aki, Luki, Steve.
Wjeżdża znowu tutaj skała, tylko bez supporta szabli. Streamek dla ich widzów, gdzie nie dotarł Twitcha król. O, Arkwell, znów na wocie, ma wyjebkę, bo to firmóweczka Krzysia.
Dobra, nie wiem, kurwa, <laughs> serio, popierdolone, nie? Ja pierdolę, no. Jowisia, mówiłem, nie snajpujemy. Idziesz na jednego Malphite'a, nie interesuje mnie to. Idziesz topa. Spałem w tych ciuchach, ja się w nich urodziłem, człowiek, od razu w, w koszulce z kastetem. Serio, to jest kastet, no to, mi to, to sam mi napisał dopiero. Powiedział, że mam trzy skiny tylko, S K T, Coś tam? I koszulka z kastetem. I mówię, ty kurwa, to jest kastet. Ja też myślałem, że to jakiś oczym, dopiero xayoo to uświadomił. A to serio jest kastet chyba. Wie, nie wiem. A może to nie jest kastet? To są winogrona, nie? To trzeba Chivasa pytać, co to jest. Ja mam palec na dłoni, no pięć, to logiczne. Zapierdałem topa, bo nie unieważniony challenge będzie. Idź na topa, na topa idź. Idź na topa albo unieważniamy, unieważniamy challenge. Dzięki za Gaga Muruna, nie? Na tym Volibearze. Challenge to unieważniony. Usuń Leo, przeproś matkę. Nie, przeproś Bruce'a. Damy Kraken w Ginzo w tej grze. Damy Kraken w Ginzo. Co melci tych chłopków. No ja wiszę dwa zero, kurwa. Zajebiście. Ja, ja, je, Coco Jumbo, ja, ja, je. Czemu się nie swapują? Ale się wkurzył, wkurzył się. Ale się wkurzył. Trzeba się bardziej dało, może malutek tutaj. Okej, malutek. Straight to Black Clear będzie dobry, zamiast tego Terminusa, ale... Na razie mojej drużynie nie oferuje za dużo. Troszkę za dużo chcieli. Zaś ta Queen. Kurwa, nic nie pasuje. Olaf, człowieku, nic. A jak Bruce gra dwusetną grę Gragasem, to jest zajebiście. A jak ja człowieku gram se Queen, to nie mogę już. Wysocki gra Sylasem, kurwa, Bruce gra Gragasem, a ja nie mogę <laughs> zagrać se dwudziestej gry Queen i chuj. Widziałem jego czat, nie, bo akurat jestem osobą niedowidzącą lekko i f mnie teraz... Teraz przykro, że poruszasz ten temat, specjalnie celowo, Franku. Przecież widzisz, że noszę okulary, jestem osobą lekko niewidzącą. Choruję na astygmatyzm. Mam taki w ogóle przekminy freestyle'owe ostatnio, nie? Seryjnie. Takie przekminy freestyle'owe mam. Bo nie wiem, patrz, słuchaj tego. Ja liczę matmę z cypkiem, a ty wciąż liczysz na cipkę. Na przykład. Kurwa, no nie wiem. W B W jest moje. Fa może tego nawet tego Filipka podejmę. Ale dobra, nie, ale szczerze, opinia? Opinia, pod podeślij się do Filipka, żeby ocenił moje wejście.
O kurwa! Roxana Węgiel nie już z Kevinem? Co ty mówisz? A skąd info? Nie wiem, ten Woli tak intuje, kurwa! Tak intuje, kurwa, ziomek! No ja pierdolę! Start playing. Kurwa, co ty piszesz tym Volibearem? Da, go nasz, go, go, go nasz. They are not in tempo. Go Nashor, go Nashor. Nasz, nasz, nasz! Turn, nasz! No my gramy na turna tak, w takiej walce, to, to jest oczywiste. Nie robi, nie robi Nashora po to, żeby zrobić Nashora. My robimy Nashora po to, żeby sforsować walkę cztery na pięć. No nie zabiją mi? Ładnie. Force nasz. Force play for turn. Zaczynam Nashora tylko po to, żeby sforsować walkę. My chcemy, żeby oni w nas weszli. Ja pierdolę, one shot. Zajebał. No tragedia, no. Dlaczego oni kończą? No nie powinni, oczywiście, ja wiem, nie powinni. Masz rację, oczywiście, że tak. No, just hit the no, on jest głupi, on jest strasznie głupi tym Volibearem. Jest strasznie clueless. My nie, nie, nie robimy tutaj, nie chcemy iść pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Poza tym nie chcemy też forsować tak, my, my musimy za- zainicjować walkę, bo walka na Renekton, Malphite, Wukong, takim małym picie jest zła. Nie mamy szans zupełnie z nimi, więc musimy sforsować walkę na naszych zasadach. A oni robili Nashora. Ja pierdolę. No coś tam teraz nasz parę playa, bo wave dopuszowany, bota wypuszowany jest okej. Jak będę miał, jak będę miał tego, dużo to daje, dużo to da. Ten terminus.
Janna ulta, Janna ult, Janna ult. Ładnie, jeden. Ktoś tam ucieka. Ładnie, Wisza. Ładnie. Dobrze wyszło i tak. Oszalała? Daj, co ja teraz kupię po tym terminusie? To jest dobre pytanie. Hurricane'a chyba. Bot jest ten, bot jest tak itemem. To jest to, ten sam case co Death Dance. Tylko nowy zawsze piszę tak. Bot. Death Dance. I'm dead. Przerwałem. My bad. To szybko robimy. O, nie! Nie, fuck! So close! Raczej skończą. Ale po on się bije! Nie many. Ja my potrzebujemy wizji. Okej. I don't think it's good though. Dead. Nie zabili psa, zabili. Malphite wstał, Malphite wstał! O kurwa. Chociaż? Nie, koniec gry. Yasuo strollował. Idę, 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 idę.
Ja pierdolę, pan jeszcze kazał mi podpisałem na szybko i mówię tak, czy, czy można pan poczekać dwie minuty? A on mówi tak, gdzie pan? Ja też mam robotę. Ja mówię, kurwa, kurwa. Jestem ciekaw, ile, ile damage'a zrobiłem. Bo myślałem, że ja w chuj damage'a zrobiłem w tej grze. Ja pierdolę. I zobacz, czy drzwi się zamknęły, jakaś paczka przyszła, nie wiem. Dobra, jeszcze tylko trzy winy chyba, trzy winy i mamy Grandmastera, chyba. Ale nie będę grał jakiś sen, ja będę, na midzie bym grał tak, Talonem, Kianą, tylko takimi ludkami bym grał. Dobra, przesadziłem, jednak jeszcze trochę, trochę trzeba jeszcze pograć. No tak z sześć winów, sześć winów. Ej, ile jest Grandmaster? pięćset osiemdziesiąt. Dobra, no to na mainie brakuje jednej gierki do Challengera, trzeba odbić. Kiedy kolejny challenge? No na, na razie, no nie oszukujmy się, nie chce mi się, nie chce mi się e, expić konta, więc konto muszą zrobić Rioterzy, tak? Aktualnie jest to niemożliwe, bo jestem zablokowany jako league partner. Jestem ak- aktualnie mam karę. Chyba już minęła, chyba już minęła. Za co mam karę? Za to, że, na, za to, że spytałem, no cały czas za to samo, kurwa, cały czas za to samo. Bo spytałem chłopka, czy ma coś do R, jak, no ry, na, no no ry, nie? Bo on mówi cały czas nas wyzywa od tych na ry, że Adet i ja się spytałem, czy ma coś do tych ludzi i za to dostałem bana na pięć gier, honor mi spadł na mainie, nie mogłem pisać przez tydzień. I ja potem napisałem, że pierdolę tego Discorda na League Partnerze, ale tak w dużym skrócie, tak nie napisałem, napisałem, ja spadam, elo. Dostałem za to bana, no wyszedłem z Discorda, potem miałem rozmowę z Riotem, tak jakby jestem zawieszony w prawach League Partnera na miesiąc. I teraz przez następne trzy miesiące nie dostanę tak, nie dostanę co-streamu M S I, nie dostanę co-streamu L C K, czyli ta M S I to jakby to taki jakby World, tylko mniejsze. Nie dostanę teraz co-streamu koreańskiej ligi, nie dostanę E U Masters, nie dostanę kurwa yy, L C, nic nie dostanę. <laughs> Tak bym nie dostał, no ja wiem, nie? Ja wiem. Cześć przyjacielu, jak się tam czujesz? Ej, słyszałem, że po... Chodź na Discord, chodź na Discord, Knapin. Halo.
No i co tam się stało?
Ej, słyszałem, że ty żebro połamałeś.
Ale jak kiedyś, jak ja cisnąłem, wiesz?
Aha, bo ja... mi mówili, że ty połamałeś żebro, bo kichnąłeś.
No tak, jak cisnąłem kiedyś, nie?
No.
No to mnie, te, to mnie żebro, wiesz?
Kurwa mać, boisz się kichać trochę, czy nie?
No trochę boję się kichać, ale to tak na luzie, wiesz? Mam pytanie do ciebie.
No, nietypo...
Tylko robimy dzisiaj tak na luzie też.
nietypowe. Co?
Robimy dzisiaj czy nie? Na luzie.
Mm, a dzisiaj odpalasz live'a?
No.
A o której kończysz?
O dziewiętnastej leciał.
O dziewiętnastej, kuźwa. Za...
Bo jeżeli nie, nie dasz rady, to ja to tam chłopakom ogarnę, co innego, nie?
To ogarnij z chłopakami dzisiaj coś.
No, bo nie dasz rady?
Bo ja, ja mało spałem dzisiaj i nie wiem, jak będę wyglądał wtedy. Czy będę się dobrze czuł.
Mm, mhm. Dlatego ja się martwiłem o ciebie, bo tak jak mi na, dzisiaj powiedziałeś, jak do ciebie pisałem, to mi trochę zmartwiłeś.
Dla, dlaczego?
Martwię o ciebie, ty.
Bo co?
Bo się martwię o ciebie.
No dobra, ale, ale dlaczego?
Bo jesteś moim przyjacielem.
No dobra, ale chodzi o to, że co, czemu cię zmartwiło? Co cię zmartwiło?
Że się źle czujesz, stary.
Nie, no aż tak źle to nie. A widziałeś, jak na flecie grasz?
Widziałem. <laughs> Tak, widziałem, widziałem.
Widziałeś czy nie?
To tak śmiesznie wygląda. A mnie tak rozbawiło to.
Mnie też.
Eee,
<laughs>
Bez kitu to jest tak hardkorowe.
Tak hardkorowe? Jezu, cię ma, mało do trzeciej grałem, wiesz? Do trzeciej, do czwartej grałem.
A to nie możesz przerwać, odpocząć się.
Nie, nie, nie.
Tak. Nie, lol, ludzie, weźcie, napiszcie mu ma iść spać, a nie, człowieku ten w gra.
Ale, ale wstałem, ale siedem godzin, a ty ile śpisz?
Chłop mi da...
A ty nie wiesz, ile śpisz nawet, bo ty nie wiesz, o, o której chodzisz spać.
Nie? Ja?
No.
Zależy.
No, czego? Czy mama patrzy?
Będę ja dłużej siedział.
No, czyli o której?
Do godziny, nawet jakiś weekend do dwudziestej trzeciej.
Okej. I o której wstajesz?
Czasami jedenasta, dwunasta.
O kur... ty długo śpisz.
Mhm.
Jak kot. Siemanko, obgaduję cię, mokry suchar. Widziałem plan Cypsonowy. I ja mam do ciebie pewne... No właśnie, ja przed chwilą o tym rozmawiałem, nie wiem, czy, czy przyszedłeś tutaj teraz? A, czy nie wiedziałeś? No to ja uważam tak, po pierwsze, wątpię, żeby to doszło do skutku. To po pierwsze, bo albo ty się wyjebiesz, albo Matula się wyjebie, albo coś się wyjebie. Po drugie, masz świadomość tego, że Cypek jest niepełnosprawny i musisz, wiesz, myć go, prze, prze, przebierać, wiesz co chodzi? Podcierać. Siostrzenica z nami powiedzie, aha, no dobra. A masz świadomość tego, że on jak kichnął, to się połamał, nie? Żebrami. No ja, ja ci kibicuję, nie? Jak będziecie w Katowicach, to ja wyjdę z wami na piwo. Ale ku... to jest ogromna odpowiedzialność. Ja nie, ja, ja szczerze bym się nie odważył na twoim miejscu. Bym się bał. Jeszcze nie daj Boże, nie? Nie daj Boże, mówię ci teraz, serio, odpukać, że kurwa mielibyście stłuczkę i wypierdala poduszkę powietrzną, nie? No i to jest najgorszy scenariusz. I wypierdala poduszkę powietrzną. Przecież on, człowieku, kurwa. I ta siostrzenica, bo ja zgaduję, która z wami pojedzie. Ona jest trochę taka, no taka... Nie, nie wiem, czy oglądałeś Drunk Streama. Na lajki trochę napalona, nie?
No dobra, a jakie są przeciwwskazania, żeby normalnie załatwić cypkowi mikroku?
Nie ma! Nie ma.
Przecież on by był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, jakby mu załatwić mikrobabę, żeby doszło do mikrospermy. Sam dorzucę z dwadzieścia P S C na mikrokurewkę.
No ja myślę, słuchaj, że, że dojdzie do czegoś takiego, nie? Serio, kurwa. Tylko wiesz, jaki jest problem? Typiara musi być chętna. No właśnie, ona musi go nie połamać, tak. Bo Cypek, pogadaj z kolegą Cypka, który ma dokładnie tą samą chorobę. Klaudiusz się nazywa. On już miał inicjację seksualną. I tam trzeba było trochę uważać, kurwa, żeby się nie połamali. Na przykład typiara nie może na nim usiąść, rozumiesz? Bo mu połamie miednicę. O tym już była gadka. Dobra, pany, ostatnia gra o Grandmastera. Ostatnia to jest. No chyba ostatnia. Chuj. Mamy trochę świetinko, ale będzie dobrze. Fuck. It's fine. To nie jest Gragasa, żeby bolało. Raczej krótkie trade'y. Dla Mana Flowa, nie? Nie jest, nie jest, nie jest dobry, nie jest dobry tym mionem. Nie jest dobry tym mionem. Dla Mana Flowa? Nie użyj komety, nie używa W, nie zonuje z E. Źle gra. To jest słaby ziomek. Z niecierpliwością.
Myślę, że tarczę to może zostanie. No już myślałem na Max W, wiesz, ale na ich team chyba lepsza jest kometa. Znaczy, yy, Q, przestrzeżona kometę. Co mi loda robi? Strupka sobie naładuje. One shot jest tutaj? Nie chuja. A może? Ha pierdolę, mała. Bo umi Dać kurwa go. Mamy merce, panowie, mamy kurwa merce. Bezszejony. Ma T P chyba, co? I tyle, krótki trade. I on go wydłuża, no tak, bo takie trade są na jego korzyść. Tam się biją, tam się biją. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Nie skorzystałem. Znaczy no wziąłem Prajo niby, nie? Nie ze Prajo jak twój gostek wali się z nim już na rzece. Przecież dopuszczam wave'a, moja reka z darmo, o, może tak. Jeśli nie pultał. Tak, i do mida, mam erkę. Wydaje mi się, że chciałem do mida schodzić co cooldown erki, ale nie zawsze się udaje. No ja musiałem po prostu piknąć Malf, bo draft też był taki jak trochę niekomfort, niekomfortowy, bo... Dead. Za dużo. Trolujemy, bo to zadajemy co do Drake'a. Nice. Nie go naszła, co? R K trzydzieści, R K dwadzieścia. Nice. Side są ogromne. Dobrze byłoby je złapać, żeby je zbufować. Okej. Trafiam deado. Yeah. Such a f troll, man. So bad.
A co to się stanęło, że jeszcze nie śpisz, Arturze?
Do luza zawsze po północy, okej, never mind. Nie, ja nie, nie zrobiłem, nie sprawiłem, że ta, gra, ta akcja była dobra, ale... Nie, nie, nie strollowałem gry.
Are not gonna always be there for you. And
O kurwa, że to mnie tepnęło. Niezły tepek, niezły, prawda?
Tak myślałem, że to weźmie. Czemu grasz Malphite'a, nie jakimś Garenem dla Sigmy? No, w tej grze nasz team wymagał Malphite'a. Proste. Kurde, Nunu rozpierdala. Jest, kurwa. Jest. Jest. O kurwa, wbiłem. O kurwa, wbiłem.